Taką jedną osobę? Ale to ja będę wycinać ślepo. Co ty tam zobaczyłeś, jak ty jesteś ślepakiem? Super, dzięki. Do mieszania chyba potrzebujesz.
Tak jest.
Super, dzięki bardzo.
Paragon?
Nie.
Zawsze espresso potrzebuję.
Cheers. Ostatnio sobie wzięłam na owsianym, jak byłyśmy z Ciri na tym. Na... Wolno. Na Dunikowskiego, jak byłyśmy. Wzięłam sobie na owsianym, bo nie pan nie miał bezlaktozy mleka i mi posmakowało. Przecież to jest taka gorsza trochę. Ale te Bike Cafe to wszystkie są takie same, nie? To jest sama firma.
No teorii. No teorii tak.
Kto jest cwaniarą? To ty? No. Właśnie sobie siadłam do montowania vloga poprzedniego, którego nie wiem, czy będę wypuszczać w ogóle, bo to jest taki mocno powodziowy vlog, w którym też trochę panikowałam i w sumie to o niczym innym niż o powodzi nie gadałam, więc nie wiem, czy chcę to wypuszczać, ale zmontuję sobie, obejrzę całość i wtedy gdzieś tam zdecyduję, co chcę z tym zrobić. I słuchajcie, miałam dzisiaj takie fajne rozkminy z Jurkiem na spacerze, których zaraz wam też opowiem troszkę. I tak mi to da takiego kopniaka energii naprawdę i w ogóle spacer rano. Wyszliśmy, to było na maksa, na maksa zimno, byliśmy w bluzach i marzliśmy, bo wyszliśmy jakoś koło dziesiątej rano. Więc fajnie, że wczoraj udało mi się pójść szybciej spać i o ósmej rano już byłam na nogach i poszłam się wykąpać, ogarnąć, zjedliśmy śniadanko i mogliśmy wychodzić powoli sobie na spacer. Eee, jesteśmy już naprawdę po bardzo długim spacerze, więc fajnie. Cirki tutaj zmęczona sobie o, leży, odpoczywa, śpi.
A ja sobie właśnie montuję vloga i pierwsza taka rozkmina, słuchajcie, która dzisiaj mi naszła, to zadałem Jurkowi pytanie, czy miał kiedyś w sobie takie uczucie, które jest trochę dziwnym uczuciem, ale jednak, że ktoś ci się kiedyś bardzo podobał, ale ta osoba ciebie nie chciała, nie była tobą w ogóle w żaden sposób zainteresowana i teraz jakby masz ją totalnie, jest, jest ci totalnie obojętna, nie widujesz jej ogólnie raczej, no bo, no bo nie masz gdzie jej widywać i nie wiem, jak ją gdzieś przypadkiem spotkasz czy coś, to masz takie sobie fajne uczucie, że po prostu masz wyjebane, nie? Że jakby jest ta osoba ci tak obojętna, że totalnie czujesz totalnie nic. I ja właśnie mam taką osobę, którą spotkałam, już było dawno temu, bo z rok temu ją ostatnio widziałam właśnie. Ale to był chłopak, od którego dostałam kiedyś kosza. Było mi mega, mega przykro z tego powodu, pamiętam właśnie. I w sumie nie wiem, czemu on mi się podobał. Chyba dlatego, że był po prostu wysoki i that's it. Bo w sumie nie znaliśmy się też za bardzo i w ogóle. Dostałam właśnie od niego kosza i rok temu jakoś go spotkałam. I miałam takie w sobie dziwnie fajne uczucie właśnie, że mam po prostu to gdzieś. Że już mi dawno już mi minęła w ogóle jakaś tam faza na niego, ile w ogóle można było to nazwać fazą. Ale no, że nie czuję nic totalnie. I nawet się uśmiechnęłam wtedy sobie tak w duchu, co nie? Że ej, ale to jest super uczucie, nie? Że ktoś ci się tak kiedyś bardzo podobał, a teraz masz już to gdzieś totalnie i, i nie myślisz w ogóle na co dzień, na, na co dzień o tej osobie i w ogóle zapomniałam, że taka osoba istnieje. Gdybym go nie spotkała gdzieś tam przypadkiem na mieście, to zapomniałabym, że on w ogóle istniał kiedykolwiek, nie? Takie śmieszne to uczucie. A druga rozkmina była a propos dzieci właśnie, bo wczoraj byliśmy na czterdziestoleciu Jurka rodziców, na czterdziestoleciu ślubu. Zaprosili nas na obiad tam na wieś właśnie. Ja ściągnę sobie słuchawki, bo tak się słyszę trochę słabo. I Jurek ma dwie siostry, które mają dzieci. Pole, Pola ma trzy latka i Tadek ma pięć lat. No ale Tadka wczoraj nie było właśnie i szczerze wczoraj zajmowałam się Polą, ale nie dlatego, że nie wiem, e, widziałam, że Ewa już jest trochę zmęczona i fajnie by było przyjąć inicjatywy czy coś, albo że nie wiem, no dobra, to już zajmę się tym dzieckiem, tylko tak szczerze chciałam się nią zająć serio i się z nią bawiłam. I sprawiło mi to naprawdę frajdę. I zaczęłam sobie rozkminiać, że jakby to było, jakby na przykład ktoś z moich przyjaciół chciał mieć jednak dziecko, no bo większość z nich nie chce mieć dzieci jednak gdzieś tam. A jak ktoś chce, to to nie są tacy, wiecie, stricte przyjaciele, z którymi się tak super bardzo trzymamy czy coś. Ale sobie rozkminiam na przykładzie Ani, co nie? Że jeżeli no kiedyś by doszli z Łukiem do tego, że chcą mieć jednak dzieci, to jakby ta relacja nasza się potoczyła, co nie? I uważam, że jestem na tyle zżyta z Anią, że nie pozwoliłabym tej relacji um, gdzieś odejść, że nie pozwoliłabym temu um, się schrzanić, że dbałabym bardzo o to i że kurczę, tak sobie pomyślałam, że jeżeli to właśnie jest jakieś takie dziecko, które jest blisko, właśnie od przyjaciół albo od rodziny, to, to myślę, że nie mam czegoś takiego, że ogólnie no ogólnie przepadam za dziećmi, ale jak jest to właśnie jakieś takie dziecko bliższe gdzieś tam, które jest do tego fajnym dzieckiem, to może nie, nie chcę powiedzieć, że włącza mi się jakiś instynkt macierzyński i chciałabym mieć swoje, bo absolutnie nie, ale że nie mam czegoś takiego, że w ogóle mnie tego dziecka nie ciągnie, co nie? Że jednak w jakiś tam sposób mnie ciągnie, że fajnie byłoby się tam godzinkę z tym dzieckiem pobawić, czy coś i naprawdę sprawia mi to jakąś tam frajdę, ale no sama swoich dzieci nie chcę mieć na pewno. No i właśnie zastanawia mnie to, co nie?
Że jakby któraś z moich przyjaciółek zaszło teraz w ciąży, jakby to, jakby to wyglądało. Ale wydaje mi się, że byłabym naprawdę fajną ciocią, bym się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo starała, żeby być tą fajną ciocią i się zajmować tym dzieckiem też i nawet nie tyle, że pomóc, ale tak właśnie z własnej, z własnej gdzieś tam inicjatywy właśnie, że, że spoko, no. Śmiesznie, śmiesznie. No tak się do mnie dotarło właśnie, wiecie, że cały czas miałam takie mniemanie, że no ja nie, nie lubię dzieci za bardzo i w ogóle, ale też muszę mieć fazę do tego, wiecie, no bo na przykład, nie wiem, no Pola była na naszym weselu, no i niespecjalnie gdzieś tam się nią zajm- interesowałam, zajmowałam czy coś, więc jakby też muszę mieć trochę dzień do tego, żeby gdzieś tam chcieć, co nie, ale, no ale chyba tak nie do końca jest, że tak nie lubię tych dzieci, nie? Chyba nie do końca. Śmiesznie. I to jest w ogóle takie dziwne w tym wieku, nie, że mam znajomych, znaczy znajomych, w sensie no e, moja przyjaciółka z czasów studiów jeszcze właśnie, zobaczyłam teraz fotę, że urodziła dziecko i napisałam do niej z gratulacjami w ogóle i wiecie, mam nadzieję, że wszystko tam u niej w porządku i że ona się dobrze czuje i z dzidziusiem też wszystko okej. I to jest takie śmieszne, że po prostu wchodzisz do tego Facebooka i albo wszyscy się hajtają, albo wszyscy rodzą dzieci i albo masz znajomych, którzy mają dwa psy, albo masz znajomych, którzy mają już dwójkę dzieci, nie? I to jest takie, no śmieszne po prostu, nie? Że te dzieci tak się pojawiają wśród tych, no w sumie byłych znajomych gdzieś tam, niektórymi się nie ma już kontaktu i w ogóle, ale e, no zabawny to jest wiek, naprawdę zabawny. Tak jak jesteśmy w temacie trzydzieści plus, to a propos prania właśnie, to pokażę Wam, bo kupiliśmy ostatnio, w zasadzie Jurek kupił tą pink pastę Teardrops. E, ona jest, kurde, naprawdę zarąbista, powiem Wam. E, Jurek ostatnio czyścił nią piekarnik. Tam nie do końca z boków jeszcze poschodziło, powiedział, że jeszcze będzie to czyścił, ale szyba od piekarnika jest tak czyściutka, naprawdę jest po prostu tak czyściutka, że masakra. I tylko dzięki temu próbowaliśmy jakimiś innymi środkami właśnie specjalnie do piekarników coś kupowaliśmy i w ogóle nic sobie z tym nie radziło. Troszkę domywało, ale jednak średnio, a ta pasta po prostu niesamowicie, niesamowicie dobrze, e, dobrze myje wszystko. Jurek też myje teraz tym zlew w kuchni, bo Jurek myje kuchnię, ogólnie tym się zajmuje w mieszkaniu i salonem też. Mamy swój podział obowiązków, już Wam o tym na pewno kiedyś mówiłam. No i właśnie zaczął myć tą pastą też zlew w kuchni i jest przepięknie umyty, naprawdę. Żadnych smug, zero. Pięknie to wygląda. A jeszcze z takich rzeczy dla dorosłych to jak wróciliśmy, to Jurek poszedł, jak wróciliśmy z wakacji z Grecji ostatnio, Jurek poszedł do Rossmanna, bo skończyły nam się jakieś tam rzeczy i <laughs> przyniósł, słuchajcie, mydło o zapachu bryzy morskiej. Dał mi je i powiedział, że to specjalnie dla mnie, bo wie, że tęsknię za morzem i za, i za bryzą morską i tęsknię za Grecją, więc żebym chociaż mydło miała. No, kochany. Także mamy takie mydło jeszcze nie otwarte, nie wiem jak pachnie. A, to otworzymy, zobaczymy jak pachnie.
Czy ja wiem, czy jak bryza morska? No może troszeczkę. Bardziej jak takie świeże pranko. No tak, ale styl. Bardzo ładnie. Mydełko z Isany. I czy coś jeszcze mogę wam pokazać z takiego kontentu? trzydzieści plus chyba nie bardzo. No chyba nie bardzo, bo nic nowego do sprzątania nie mamy, także to by było na tyle. A jesteś śmiesznym bażantem, wiesz? Zmęczonym i śmiesznym bażantem. No tak. Co tak leży tylko? I sobie tak leży, małpiarka mała moja. Tak. Trochę skunks, trochę pies, trochę bażant. Proszę bardzo.
Ale jedno to jest
Dostałam kasztana, ale to jest mój kasztan, koleżanko szanowna, jestem ci zazdrosna, ale to jest mój kasztan. Ja dostałam od taty. W Nowym Jorku, nie? Central Park to się chyba nazywa. Powiem wam szczerze, że mega ciężko jest mi wrócić do nagrywania i jakoś tak ostatnio nie mam do tego motywacji. Dlatego ten vlog kończę na tych kadrach, kiedy jem sobie pyszny obiadek z moim mężem w restauracji, ponieważ zabrał mnie na randkę. I mam nadzieję, że ta motywacja do nagrywania już za niedługo mi wróci i wrócę do Was z może trochę dłuższymi filmami niż ten, ale mimo wszystko dziękuję Wam, że wytrwaliście i że oglądaliście mój film. I oczywiście zachęcam do subskrypcji i do zostawienia lajka pod filmem. Buźka, pa!